Drodzy bracia i siostry, niech Bóg was błogosławi. Chciałabym złożyć świadectwo wiary na cześć i chwałę imienia naszego Pana Boga. Wiosną dwa tysiące osiemnastego roku Bóg w swojej świętej mowie proroczej objawił mi, że czekają mnie studia. I pomimo tego, że nie potrafię sobie teraz tego wyobrazić, mam się niczym nie martwić, ponieważ to On będzie mnie wspierać, to On będzie mnie prowadzić przez sny i to On podaruje mi czas, w którym będę mogła się wszystkiego nauczyć. Na tamtą chwilę miałam bardzo wymagającą pracę i oprócz codziennych obowiązków bardzo często trzeba było zostać wieczorami lub także pracować w soboty i w niedzielę i naprawdę nie potrafiłam sobie wyobrazić, jak mogłabym jeszcze znaleźć czas na studia nad, pod natłokiem tych wszystkich obowiązków. Jednak wszystko zmieniło się, kiedy nadeszła pandemia i byłam postawiona przed wieloma trudnymi wyborami. I w tych momentach poczułam ogromne pragnienie, aby złożyć dokumenty na studia i nauczyć się nowych umiejętności. I tak też się stało. Jednak miałam w sobie dużo wątpliwości, dużo niepewności, jeżeli chodzi o moje własne umiejętności, ponieważ studiowanie wiązałoby się z nauką w innym języku i naprawdę nie potrafiłam znaleźć w sobie tej pewności siebie i tej wiary w siebie, żebym mogła po prostu to zrobić. Um, pewnego dnia lub pewnej nocy dostałam jednak sen, w którym widziałam siebie pełną rozterki, stojącą przed dziekanatem i w pewnym momencie, dosłownie na parę minut przed upływem ostatecznego terminu, odważyłam się wejść do środka i złożyć aplikację na upragniony kierunek. Kiedy obudziłam się, ze, kiedy obudziłam się z tego snu, byłam bardzo zdezorientowana, ponieważ nie rozumiałam, dlaczego złożyłam te dokumenty dosłownie w ostatnich minutach, um, ponieważ w rzeczywistości moje dokumenty były już um, złożone kilka tygodni wcześniej. Jednak jeszcze tego samego dnia um, odwiedziłam stronę internetową uczelni i zauważyłam kierunek, którego nigdy wcześniej nie widziałam na tej stronie. Um, był to kierunek, który jeszcze bardziej od, Odpo- jakby mówił do tego pragnienia, odpowiadał temu, temu marzeniu, które miałam w swoim sercu. Zadzwoniłam na uczelnię, żeby się zapytać, czy są jeszcze wolne miejsca. Jednak powiedziano mi, że proces aplikacji już został zakończony. Jednak poprzedniego dnia dostali telefon od pewnej uczestniczki, która musiała niestety zrezygnować z uczelni, ponieważ dowiedziała się, że jest w ciąży. Dlatego wyjątkowo otworzyło się jedno miejsce, jeszcze, do, jeszcze, do, jeszcze jedno miejsce się otworzyło, na które mogłam aplikować. Mm. Także szybko tego samego dnia złożyłam komplet dokumentów i zostałam zaproszona na rozmowę kwalifikacyjną i widziałam, jak podczas wszystkich pytań Bóg prowadził mnie i wspierał językowo, abym mogła dać, abym mogła dać odpowiedzi, które pozwoliły mi zostać pozytywnie rozpatrzoną na ten kierunek studiów. I tak jak Bóg wszystko powiedział, wszystko się stało, bracia i siostry, <laughs> ponieważ dostałam miejsce na uczelni i Bóg wspierał mnie, prowadził mnie przez sny i pomaga mi we wszystkim tak, abym mogła studiować w obcym języku. I to wszystko zaświadczam, aby oddać cześć i chwałę naszemu Panu Bogu, który jest wszechpotężny i wszechmocny.